To były dni pełne uniesienia, międzyludzkiej solidarności i nadziei. 45 lat temu papież Polak przybył w pierwszej pielgrzymce do ojczyzny i od 2 do 10 czerwca spotykał się z rodakami w Warszawie, Gnieźnie, Częstochowie, Krakowie, Kalwarii Zebrzydowskiej, Wadowicach, Oświęcimiu, Nowym Targu i ponownie w Krakowie. Nowy Targ na trasie pierwszej pielgrzymki znalazł się z woli samego Ojca Świętego. Dla całego zgromadzonego w sektorach na lotnisku tłumu wiernych była to szczególna wizyta, a góralskie powitanie w skwarny przedburzowy dzień do dziś żyje w owianych wzruszeniem i sentymentem opowieściach. Przygotowana przez IPN wystawa Pierwsza pielgrzymka papieża Jana Pawła II do Polski 1979 składa się z 30 plansz na 10 ekspozytorach i ma przypominać atmosferę tych wyjątkowych dni.
Ojciec Święty odwiedził kolejno Warszawę, Gniezno, Częstochowę, Kraków, Kalwarię Zebrzydowską, Wadowice, Oświęcim, Nowy Targ i ponownie Kraków. Dziś, 8 czerwca, dokładnie 45 lat od wizyty Jana Pawła w mieście Nowy Targ, zebraliśmy się tu pod ratuszem miejskim przy tablicy papieskiej, aby upamiętnić pierwszą pielgrzymkę. Uczynimy to poprzez inaugurację przygotowanej przez Instytut Pamięci Narodowej wyjątkowej wystawy.
Bardzo się cieszę, że możemy w dniu dzisiejszym w ten sposób uczcić 45. rocznicę wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II w Nowym Targu. Przybył do Nowego Targu, ale przybył do wszystkich mieszkańców Podhala, Spisza, Orawy i całego tutaj regionu południowej Polski. Nie mógł być wszędzie, nie mógł być w Ludźmierzu w tych dniach, ale był w Nowym Targu na tym największej łące, jak nazywamy, która mogła pomieścić prawie milion wiernych, którzy przyszli, żeby spotkać się z Ojcem Świętym. Była to wielkie poruszenie, wielka manifestacja wiary, ale też i manifestacja wolności, czy chęci dążenia do wolności, do zrzucenia kajdan niewoli, które wtedy na naszym kraju, na naszej ojczyźnie, na nas jako Polakach były założone. Była to też wielka mobilizacja tych, którzy starali się utrudnić to spotkanie, czyli robili wszystko, żeby jak najmniej ludzi przyszło na to spotkanie, ale tym aspektem zajmuje się już Specjalistycznie historycy, badacze z Instytutu Pamięci Narodowej. Tutaj na ręce pana dyrektora składam wielkie podziękowanie za to, że przyjechał właśnie z tą wystawą, z tym Papa Mobile, z tym świadkiem historii do Nowego Targu, żeby właśnie też o tym aspekcie wizyty Ojca Świętego przypominać. Ale było to wielkie poruszenie serc, wielka mobilizacja i ziarno zasiane przez Ojca Świętego w sercach, które spowodowało, że w końcu Polska stała się wolna, że zrzuciliśmy te kajdany, że wyszliśmy z komunizmu do wolnej Polski. Teraz, po tych 45 latach, znowu czujemy, że potrzebna jest mobilizacja do tego, żeby te słowa Jana Pawła II na nowo odżyły, żeby zwłaszcza wśród młodego pokolenia znowu były aktualne. Jan Paweł II przybył tutaj, żeby spotkać się z góralami, spotkać się z mieszkańcami regionu i powiedzieć te słynne słowa: rodzina Bogiem silna. Niech te słowa także dzisiaj będą wybrzmiewać i niech zakiełkują w sercach młodych ludzi, którzy planują swoją przyszłość, planują swoje dorosłe życie właśnie od tego, ażeby jednak pomyśleli o tym, że trzeba zapewnić kontynuację, że trzeba myśleć o przyszłości, o dorosłym życiu jako o życiu w ramach rodziny, założenia rodziny i posiadania w tej rodzinie dzieci.
Gaude Mater Polonia, raduj się Matko Polsko. Raduj się, że masz takich obywateli jak mieszkańcy Nowego Targu. Mieszkańcy Nowego Targu, panie burmistrzu, składam ogromne podziękowanie za tą frekwencję, za tą oprawę, za te flagi, za tą pogodę również, za to wszystko, co nas tu spotkało, ponieważ jesteśmy w ostatniej miejscowości naszej pielgrzymki, która pokazuje to, co się wydarzyło 45 lat temu. A to, co się wydarzyło 45 lat temu, to jest dla nas dzisiaj święto. To jest pamięć tego, co zmieniło nie tylko Nowy Targ, nie tylko Polskę, nie tylko Europę, ale cały świat. W tamtych czasach dla młodych ludzi to jest archaiczny czas, 45 lat. Kiedy to było? 45 lat temu Polska była niewolna. Polska była w systemie, który był, wydawało się, zabetonowany. Najwięksi specjaliści, politolodzy nie przewidywali tego, co się wydarzy. I oto nagle zdarzył się cud. Papież Jan Paweł II, Polak, przyjeżdża do Polski i na spotkanie z papieżem w Warszawie, w Gnieźnie, w Częstochowie, w Krakowie, w Kalwarii Zebrzydowskiej, w Oświęcimiu, w Nowym Targu przybyło 10 milionów ludzi, 10 milionów Polaków. Tak jak pan burmistrz powiedział, nie wszyscy mogli przyjść, niektórym zakazywano, a mimo to 10 milionów, co trzeci Polak pojawił się i zamanifestował. I się policzyliśmy, że jesteśmy Katolikami, jesteśmy Polakami, patriotami. Jesteśmy ludźmi, którzy stanowią siłę. Policzyliśmy się, w jedności siła. Słyszymy te słowa co jakiś czas, ale one są cały czas aktualne. To my, Polacy, jeżeli będziemy występowali razem, wspólnie, będziemy bazowali na tym fundamencie, jakim jest krzyż, jakim jest orzeł, to zwyciężymy. To był okres naszego zwycięstwa. W XX wieku jedno z nielicznych wydarzeń, które możemy potraktować jako wielkie zwycięstwo. Takim momentem była Bitwa Warszawska w 1920 roku i takim momentem była ta pielgrzymka Ojca Świętego. Później mieliśmy Solidarność i później mieliśmy ten rozkład komunizmu, który zakończył się w 1989 roku, a może nie do końca, ale generalnie doszliśmy do tego, gdzie jesteśmy dzisiaj. I dzisiaj, mając świadomość tego, jak wygląda dzisiejszy świat, co dzisiaj się dzieje wokół nas, musimy trwać wytrwale i wierzyć, że zwyciężymy, czego Państwu i sobie serdecznie i mocno życzę.
Tablice z archiwalnymi zdjęciami nie były jedyną formą upamiętnienia pielgrzymki, która odnowiła oblicze tej ziemi. Na rynek przed ratusz zawitał tego dnia Papa Mobile. Pojazd symbol, pojazd relikwia.
Dzięki wytrwałości obecnego tutaj pana Marka Adamczaka. Jest pan, panie Marku, to pan uratował ten wóz. Brawa dla pana, dla nas wszystkich. Panie Marku, to jest naprawdę wielki patriotyczny wyczyn. Przeprowadził pan Marek śledztwo, odnalazł ten samochód, tą ramę, zrekonstruował i dzisiaj to mamy. Bardzo panu dziękuję w imieniu nas wszystkich. To jest to świadectwo naszych pięknych dni, które mam nadzieję będą nam towarzyszyły przez resztę życia.
Przypomnijmy, że w ratuszu cały czas dostępna jest do zwiedzania cenna wystawa Jan Paweł II. Przeszłość i obecność.